Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę wam podkładkę Sharkoon 1337 RGB XXL. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na samym początku ukazuje się nam pudełko, które niestety zostało trochę zniszczone podczas transportu. Na przodzie pudełka od razu widzimy model oraz zdjęcie podkładki, jej rozmiar oraz informację o tym, że posiada ona podświetlenie RGB. Z boku pudełka widzimy informację, że jest to podkładka w rozmiarze XXL, jej wymiary to 905 na 425 mm. Jej powierzchnia jest tekstylna, grubość podkładki wynosi 3 mm, natomiast jej waga to 800 g. Widzimy również zdjęcie, że podkładka posiada organizer do kabla od myszki. Z tyłu pudełka mamy informację w kilku językach, m.in. po polsku. Podświetlenie RGB w różnych profilach i kolorach. Wbudowana prowadnica na kabel od myszki, precyzyjny oraz elastyczny materiał. Otwórzmy je. Na samym początku ukazuje nam się zawinięta w folii podkładka. Jestem bardzo mile zaskoczony, że ta podkładka jest tak miła w dotyku. W pudełku znalazłem jeszcze instrukcję. Mamy tutaj informacje o różnych trybach podświetlenia. Recenzja. Używam tej podkładki od dłuższego czasu i muszę wam powiedzieć, że korzysta się z niej naprawdę dobrze. Myszka dobrze ślizga się po podkładce, dodatkowo podkładka jest elastyczna, a gumowany spód zapobiega ślizganiu się podkładki po blacie biurka. Cała podkładka jest obszyta naokoło subtelnym paskiem LEDowym, którego podświetlenie możemy regulować w dość dużym zakresie z możliwością całkowitego wyłączenia. Kontroler od sterowania podświetleniem pełni również funkcję aranżacji okablowania od myszki. Zauważyłem jednak, że podczas gdy mamy włączone podświetlenie, to po około godzinie kontroler staje się dość ciepły. Podkładka ma tak jakby częściową wodoodporność. Jeśli rozleje nam się na przykład woda, to część wchłonie podkładka, a część zostanie na górze. Możemy to spokojnie, delikatnie wytrzeć jakąś ściereczką i po chwili nie ma śladu po wodzie. Zauważyłem, że mimo moich starań podkładka w niektórych miejscach nie daje się wyprostować.
Ogólna ocena tej podkładki to 8 na 10. Plusy: stonowany design, jakość użytych materiałów, zastosowanie prowadnicy na kabel od myszki, dobrze radzi sobie z wodą. Minusy: ciężko podkładkę wyprostować, kontroler podświetlenia się grzeje. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!